Cześć wszystkim, witam was ponownie w Banished. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku spróbujemy zaradzić kryzysowi, który mamy z żywnością. Mam nadzieję, że przetrwamy tę zimę. Mam nadzieję, że przetrwamy to wszystko generalnie i myślę, że tak, warto by było zwolnić łowczego. Wyłączymy to, wyłączymy chaty zbieraczy i dajmy tutaj na maksa, słuchajcie, pracowników do tego miejsca, tylko tak. Hmm, gdzieś oni nam się rozpierzchli. Bardzo niedobrze. Nasza jedyna nadzieja jest tak naprawdę w rybach w tej chwili. Z początkiem nowego sezonu postaramy się, moi drodzy... Mm, dobra, mam tutaj dwóch pracowników, no to nie wiem, po co to zwiększać. Eee, mamy... Aha, zmarł nam pracownik, świetnie. Dobra. Z początkiem nowego roku mam zamiar tutaj rozpocząć budowę nowego pola uprawnego, po tej stronie oczywiście. Zobaczymy, co z tego nam wyjdzie. Generalnie rzecz biorąc, może być tak, że niestety nie uda nam się tej osady ocalić. Zbyt wiele, słuchajcie, ust do wykarmienia. Zbyt mało pożywienia. No i mamy wczesną wiosnę. Wypadałoby, słuchajcie, zacząć... E... Dobra, może zróbmy tak. Dorzućmy tutaj tych trzech pracowników. Trzech, a tutaj dlaczego dwóch nie ma? Dawajcie, dawajcie. Hmm. Przymierają głodem niestety ludzie. Kolejne osoby nam umierają. Trafiają na nowy cmentarz już niestety. Smutne. O, jest dwóch na pięciu, super. Tak sobie myślę, skąd jeszcze byśmy mogli odstawić pracowników? Moglibyśmy tutaj kowala od-, odesłać, oddelegować do innej roboty. Moglibyśmy... Hmm, co byśmy jeszcze mogli od-, wyłączyć? Punkt wymian moglibyśmy wyłączyć. Musimy się skupić na żywności na maksa. To pole jest trochę większe, dajmy tutaj czterech pracowników. Jak stoimy z drewnem opałowym? Mamy go bardzo dużo, myślę, że na razie to możemy sobie odpuścić. Tutaj drogi nie ma, fragmentu. Może to wybudują. A jak z budowniczymi stoimy? Myślę, że do jednego budowniczego się ograniczymy w tej chwili. Dorzućmy tutaj jeszcze pracowników. Hmm, tutaj jest trzech, tutaj jest czterech. Odpauzujmy to. Jeden pracownik, ok. Z-, umierają nam cały czas z głodu ludzie. Bardzo, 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 bardzo niedobrze. Szkołę możemy wyłączyć. Są teraz inne ważniejsze priorytety. Trzech pracowników dajmy tutaj. No i dobra, zobaczymy, co z tego nam wyjdzie tym razem. E, tu możemy już zacząć zbierać. Niech zbierają, bo umierają nam jeden za drugim. Słuchajcie, kolejne groby tylko powstają. dwunastu, jedenastu. E, zbierać i z-, to już zaczęli zbierać, dobra.
Zobaczymy, może jeszcze się jakoś odkujemy. Brzoskwinie jakieś się pojawiły, jeżeli chodzi o ryby, cały czas są jakieś produkowane, także spoko. dwanaście osób nam zmarło w tym tak krótkim czasie. No, słuchajcie, jeżeli nie uda nam się wyjść z tego kryzysu głodowego, piętnaście osób już, czternaście osób na początku samego odcinka nam zmarło. Jeśli nam się nie, nie uda wyjść z kryzysu głodowego, no to będziemy musieli e, pobawić się trochę inaczej. Wydaje mi się, że brzoskwinie też powinni jeść normalnie. Tak, brzoskwinie też normalnie jedzą, także spoko. Żeby zdążyli przed zimą zebrać te wszystkie, całe pożywienie, to byłoby super. Może byśmy się wtedy jakoś wykaraskali z tego problemu. Dobra, możemy dać woodcuttera. Potrzebujemy jednak tego mm, drewna opałowego. Chyba zażegnaliśmy kryzys głodowy. No na pewno nie zejdziemy już poniżej tego, co tutaj widzimy. Dwóch pracowników, świetnie. Mm, tu jeszcze trochę mogą sobie zabrać. No kapusta już raczej nam niestety nie da rady. No i co? Wyszliśmy z kryzysu głodowego, ale tylko na tyle, żeby no dosłownie zapewnić nam pożywienie na bieżące potrzeby. A jeżeli chodzi o całą resztę, to niestety niestety tutaj nic nam nie to nie dało. Dobra, dwóch łowczych odpalamy. Niech lecą z tematem, może trochę nam pomogą przetrwać tą zimę, e, polując na zwierzynę. Byłoby miło, nie powiem. Jacyś tam pracownicy nam się zaczęli pojawiać. Mamy całkiem sporo rzeczy. W sumie można by było tutaj... A, i widzicie, handlarz przypłynął. Zobaczmy, co handlarz będzie miał. <gasps> Bydło! osiemset kosztuje jedno, dobra. To sto kamienia damy. To będzie już siedemset. sześć sztuk. Aha, jedna kosztuje tyle, dobra. No to sto. sto żelaza. sześćdziesiąt narzędzi. pięćset drewna opałowego. Sporo żarcia mamy w sumie tutaj. sto tych. Ile to nam da? trzy osiemset. trzy to będzie ile? cztery. Dobra. To można by było to drewno w sumie chyba odstawić. I dać pięćdziesiąt. Dobra, trade.
Bydło będziemy mieć, moi drodzy. Bydło to jest mega sprawa. Mm, wreszcie bydło będziemy mieć. E, dobra, pierdzielę na razie tutaj gdzieś byśmy mogli dać to bydło, byleby było. Ach, zagroda musi być trochę nieco większa. Dobra, to zróbmy ją w ten sposób. Przetrwaliśmy tą zimę. I nadal nie ma głodu. I z rybami nawet wyszliśmy do przodu. Super. A teraz jak jeszcze bydło będziemy mieć... Mamy tutaj cztery krówki. A nie, to są jelenie. jelenie. A, krowy są tutaj w zagrodzie. Okej, spoko. Dobra, budujcie tą zagrodę. Potrzebujemy tych krów. I to bardzo. Tutaj robimy duże pole. Jak tylko będziemy mieć pracowników, to na tym na tak dużym polu będzie z ośmiu ich musiało pracować. Jeżeli chodzi o budowniczych, to tak zrobimy. I myk. Jeden pracownik, który będzie się bydłem opiekował. Fantastycznie. Zobaczymy, jak teraz nam pójdzie z bydłem. Czy coś się zmieni na lepsze. Zaczynamy zbiory wszystkiego, co się da. E, mam nadzieję, że się wyrobimy tym razem. No i całkiem sporo od razu ruszyło e, żywności do naszych składów zapasów. Z rybami stoimy tak, że było ich pięćset, jest w tej chwili ich naprawdę mało. Na razie wszystkie dodatkowe obiekty typu szkoła, szpital, kowal, e, krawiec wyłączyłem. Nie ma najmniejszego sensu, żeby one pracowały. Herbalista też, jeżeli chodzi o ciebie, ty też jesteś wyłączony na razie. Okej, kopalnia też stoi. No, żelazo mamy sto pięćdziesiąt jeden, tak czy inaczej odłożone. No, musimy, słuchajcie, kombinować inaczej. Może jakieś mleko się by pokazało? Nie wiem w sumie, jak to by miało działać. Zobaczcie, mam tysiąc brzoskwiń. No i wreszcie mam też bardzo dużo jedzenia na naszym e, targowisku. Czyli można by było powiedzieć, że wreszcie kryzys się nam zażegnał. Mm. Tu jakiś gościu idzie bezrobotny. Gdzie on lezie? Ach, idzie po tamto. Trzeba anulować wydobycie tych zasobów tutaj, bo to jest bez sensu. Niech oni tutaj już nie łażą. Mamy kopalnię żelaza, niech oni się tam skupią na tej kopalni żelaza. Co ty tam będziesz tak daleko latać, gościu, bez przesady. Dobra, moglibyśmy dać tutaj jednego pracownika. Powiedzmy i jednego pracownika, albo dwóch nawet pracowników do w, chaty zbieraczy. Zawsze dodatkowa żywność. Tutaj jest jeszcze mnóstwo upraw do zabrania. Dlaczego oni tego nie zbierają? Czterech pracowników jest przydzielonych do tego miejsca. Tu już się zima zaczęła. To chyba za mało, słuchajcie. No dobra, może, może nie aż tak brutalnie, co? trzy na pięć. Tutaj ewidentnie będzie potrzeba jeszcze jednego pracownika.
No, nawet nieźle to wygląda. Bardzo dużo zapasów mamy w naszym markecie. tysiąc pięćset brzoskwiń. Uff. Odetchnąłem z ulgą. Mamy cztery krówki. Nie wiem, na jakiej zasadzie one by się miały rozmnażać czy rozwijać. Bardzo byłbym ciekaw tego w sumie, jak to... Oczywiście, że zwiększamy limity. Żywność to powinna być na limicie pięćdziesiąt tysięcy, a nie pięć tysięcy. Niech cały czas pracują. Bez przesady. To, że mamy trochę zapasów żywności, nie znaczy, że zaraz trzeba się ograniczać z tą żywnością. Czy mam wolnego pracownika? Mamy wolnego pracownika, dwóch pracowników nawet, super. Dobra, słuchajcie, kowal wraca do roboty. Chyba jakiś przymrozek się nam trafił. Gdzieś tutaj były te informacje. Mamy wczesną wiosnę, trzydziestu czterech pracowników, e, studentów nie mamy żadnych, ale mamy sześcioro dzieci. Jeśli chodzi o żywność, mamy pięć tysięcy jednostek żywności. Ja pierdzielę, ależ się cieszę. Dobra, mamy tutaj jednego ziomka. Bardzo dobrze. I co przywozi nam? Horn Carrot Seeds. O! No to kupujemy jedno i kosztuje to dwa i pół tysiąca. No to słuchajcie, sześćdziesiąt narzędzi to będzie czterysta osiemdziesiąt. Mm, firewood. Dajmy pięćset. To będzie... Ok, prawie, że to mamy dwadzieścia, tak? No to mamy to w tej chwili. Trade. No i mamy Horn Carrot Seeds. I tutaj będzie Horn Carrot Seeds. Horn Carrots. I na razie niestety to będzie, słuchajcie, koniec. Rezerwa, rezerwa, e, narzędzi jest niska, bo wyprzedaliśmy wszystkie narzędzia. Ok, co tu się dzieje? No citizens available. Ok, no i dobrze, no rozumiem, że ich nie ma. Słuchajcie, zbudujemy z tej strony kilka domów. Trzy domy do obsługi tej całej przestrzeni w tym miejscu. I generalnie można było tutaj tą ścieżkę ujednolicić, niech zrobią taki pasaż, powiedzmy. Mamy jednego budowniczego tylko. O, krówki się rozmnażają. Super. Znaczy super. Jedna krowa nam zniknęła, a pokazała się na jej miejsce kolejna. I w sumie nie wiem... E... Powinno być coś takiego jak beef, prawda? Ale nie widzę, żeby gdzieś było beef. Kolejna krowa zginęła. E, a oni zanoszą to tutaj. Tak, beef jest normalnie, okej. Czy jak się krowa rodzi, to oni się pozbywają jednej, okej. A tutaj mamy co? Controls number of animals to keep in the pasture, expand, okej. Eee, a gdyby tak dać im się rozmnażać po prostu? Zrobimy to w ten sposób, słuchajcie. Zatrzymamy pracę na razie w... na pastwisku. Zobaczymy, czy krowy się będą rozmnażać, czy w ogóle to ma jakikolwiek sens.
Boję się, że jeśli teraz przestaniemy pracować, przestaną się nimi opiekować, to one poumierają. No muszą być karmione przecież. No i pięknie, sad brzoskwini dał nam radę, słuchajcie, dwa tysiące ponad sztuk żywności. Bardzo, ale to bardzo mnie to cieszy. Dorzućmy tego pracownika kolejnego tutaj do pracy przy produkcji tej, tej żywności. No, cały czas jestem ciekaw, czy bydło się nam rozmnoży samo z siebie. Tak, zobaczcie, rozmnaża się nam bydło. Wow, dobra, słuchajcie, to spróbujmy stworzyć nową zagrodę. Bo ja wiem, gdzieś tutaj handlarz przypłynął, ale nie ma nic, co by mnie <clears throat> interesowało w tej chwili. Słuchajcie, sporo z drzew w naszym sadzie brzoskwiń niestety się wykruszyło. Niestety drzewa owocowe nie są wieczne. Tak więc będzie trzeba w przyszłym sezonie, podejrzewam, wyciąć cały sad i go zasadzić ponownie, a przekierujemy siły robocze po prostu na to pole marchwi. Zmarł nam chyba z przyczyn naturalnych jakiś ziomek. Na razie nie mamy luźnych pracowników, niestety. O, spójrzcie, ile mamy ryb. Prawie pięć tysięcy sztuk, super. Wszystkie porty rybackie praktycznie działają nam na maksymalnych obrotach. Słuchajcie, to jest chyba ten moment, w którym musimy postawić jeszcze jednego rębacza, ponieważ mamy małe problemy z drewnem opałowym. Zbudujmy go w tym miejscu. O, pięknie, tutaj mamy jednego łowczego, niech poluje też na inne zwierzaki w tej okolicy. Bardzo dobrze. Przybywa handlarz, słuchajcie, w nasze okolice. Bardzo, bardzo fajnie. Zobaczmy, co tym razem dla nas ciekawego będzie miał. Nic ciekawego. No dobrze, słuchajcie, drugi rębacz jest gotowy. Będzie tworzyć oczywiście dla nas nowe dostawy drewna opałowego, ponieważ jeden rębacz sobie nie radził z tym zadaniem. Mam tutaj całkiem sporo drewna, ale myślę, że przydałoby się też tutaj gdzieś w okolicy postawić drwala. Myślę, że tak. Myślę, że forester, czyli leśnik. Leśnika oczywiście, nie drwala. Postawimy sobie leśnika w tym miejscu i niech też dba o ten las, niech tutaj sadzi drzewa. Nie będziemy jakby na razie ekspandować się w tym kierunku. To jedno wielkie pole powinno nam wystarczyć. Myślę, że to moglibyśmy rozebrać. O, tak to się robiło. I teraz się w ten, w ten sposób zaznacza budynek do rozbiórki. Niech rozbiorą ten budynek. Tutaj mamy krówki nasze, trzy. Ciekawy jestem, czy się nam rozmnożą. No, trzy krowy, no powinny się rozmnażać. Chyba że za mały jest ten kojec dla nich. No zobaczymy. Może zaraz je przeniosę do innego kojca.
Czy kojca, no. Pastwina, inne pastwisko. Zróbmy to pastwisko takie sensowne, powiedzmy dwanaście, szesnaście na piętnaście na piętnaście. O, niech tu zrobią takie duże pastwisko i porozmnażamy sobie trochę te krowy, żeby mieć ich zdecydowanie więcej. Sam nie wiem, czy to jest dobry pomysł, że tutaj zainwestowałem tyle w to miejsce. Okej, dorzućmy tutaj łowczych może. Będziemy mieć czterech łowczych, jeszcze dwóch łowczych i będziemy mieć komplet, jeżeli chodzi o pracowników. Jeszcze jeden. No tu mamy już trzech na trzech w tym miejscu. W drugiej chatce łowczych musimy jeszcze jednego łowczego dorzucić i też będzie git. O, krowy się rozmnażają jednak, mimo że mają tak mało miejsca, ale damy im więcej przestrzeni. Ten tutaj, tą zagrodę tutaj rozbierzemy. O, słuchajcie, Scarlet Fever. Choroba nam się pojawiła. Szkarłatna gorączka. <laughs> No dobra, zobaczymy, jak sobie z nią poradzimy. E, Okej, to my musimy tutaj teraz tak, zatrzymać to. Zmniejszmy... A nie, to w sumie nam nic nie zmieni. Dajmy szpital, uruchom, uruchomić szpital. Potrzebuję jednego pracownika więcej. Dlaczego nie mogę zatrudnić nikogo? Mam luźnych... A, bo tutaj jest ok, w ten sposób. Myk, dobra. Mamy jednego pacjenta. Mam nadzieję, że im szybciej go zgarniemy, tym mniej zarażonych kolejnych będziemy mieć. Będzie w końcu przebywać w szpitalu. Mamy dwóch kolej-, mamy już kolejnego zarażonego, dwóch zarażonych mamy w tej chwili. Niestety szpital jest ograniczony co do... E, słuchajcie, czemu? Co jest? Aha, okej, czwarty pacjent po prostu leci teraz do szpitala. No, a nie, wow. Bardzo się źle dzieje. E, myślę, że będzie trzeba wybudować jeszcze jeden szpital, moi drodzy. Nie ma żartów. Dobra, zróbmy ten szpital w tym miejscu. Siedmiu pacjentów. Powinniśmy kwarantannę ogłosić. Dobra, i teraz krówki będą miały więcej miejsca. Ja tu się krówkami przejmuję, a czterech pacjentów, trzech pacjentów, czyżby zdrowieli? Zatrzymajmy budowę tego drugiego szpitala na razie. Dwóch pacjentów. Okej. Ktoś tam zmarł w ogóle? O, widzicie, takie pastwisko daje nam możliwość mm, hodowania większej ilości krów. Mamy w tej chwili możliwość wyhodowania jedenastu krów. Tutaj mieliśmy możliwość wyhodowania czterech krów, także dużo, dużo lepiej. Jeśli chodzi o to pastwisko, to żegnamy się z nim. Na razie nie jest nam potrzebne.
Jeśli chodzi o ten budynek, również go usuwam. Mamy tylko już jednego chorego, także spoko. Możemy tutaj przywrócić kolejnego pracownika. Foresterów możemy sobie zatrudnić większą, większą ilość. Tutaj myślę, że jeden forester zdecydowanie wystarczy. Nie potrzebujemy tutaj więcej, bo tutaj nikt nie wycina drewna praktycznie, poza nim samym. Hmm, zmarł nam jeden chyba forester, niestety. No trudno. Super, dobra. Jak tam pola uprawne? Trzymają się wszystkie tak, jak się trzymały. Fantastycznie. Jeszcze jednego pracownika byśmy potrzebowali przy sadzie brzoskwiń, tak żebyśmy mieli komplet sześciu pracowników. No, na razie wszystko jest w rozkwicie, wszystko nam rośnie. Jest ok, dobrze, że szkarłatna gorączka w miarę szybko została zaniechana. Dobra, ten szpital bym na razie wyłączył, a włączyłbym szkołę. Niech szkoła pracuje, niech edukuje nam pracowników. Jak się nam trafi jakiś pracownik luźno, to wrzucimy go do szpitala. No i słuchajcie, z biedy wyszliśmy naprawdę niesamowicie dobrze. Mamy cztery i pół tysiąca brzoskwiń. W targowisku jest pełne wszelkich, wszelkiego rodzaju dóbr. Mamy pełno ryb. Musimy dobudować kolejne magazyny, bo już nie mamy gdzie czego składować. Bardzo, ale to bardzo mnie to cieszy. Dobudujmy w takim razie tutaj jeszcze jedną stodołę. I myślę, że jeszcze jedną stodołę będzie trzeba gdzieś tutaj zbudować, moi drodzy. Niech będzie, że stodołę jeszcze jedną zbudujemy w tym miejscu. Myślę, że nawet moglibyśmy się pokusić i zbudować jeszcze jedną stodołę gdzieś tutaj. O ile się nam zmieści. Hmm. Dobra, na razie niech to wystarczy. Przydałoby się też kościół odpalić w końcu. Nie wiem, jak stoimy z ubraniami. Skóry mam bardzo dużo. Tu dajmy mu większy limit, tam dwieście narzędzi, niech klepie. Przydałby się nam ten krawiec, żeby go odpalić z powrotem. Bo... Uwaga, uwaga. Nie widzę, żebyśmy mieli jakiekolwiek ubrania. To też wpływa na jakość naszego życia. No, trzy pełne serduszka mamy, a moglibyśmy mieć trochę lepiej. Dobra, jak będziemy mieć jakiegoś pracownika wolnego, to wrzucimy go tutaj oczywiście. Też można by było zrobić tak, tak i tak. Niech on robi ubrania, bo naprawdę jest słabo z ubraniami. Sporo jest domów, w których jest pojedyncza stara osoba, ale to jest chyba pokłosie naszego wielkiego głodu, który mieliśmy. Tak, dobra, powoli się odkuwamy z populacją, może nie będzie tak źle. W sumie te podstawowe informacje możemy sobie mieć odpalone tutaj w tym miejscu. dwadzieścia tysięcy jednostek żywności. Dobra, teraz już na głód nie ma co narzekać.
Nie było to łatwe, ale wreszcie mamy, słuchajcie, to ogarnięte. Jedna stodoła powstała, drugą stodołę tutaj już zaraz będą kończyć. Nie mamy kamienia. Jest kupiec. Walnut seeds. Znowu dwa i pół tysiąca by chciał, ok. No kupmy te nasiona walnuta. To jest e, jakiś rodzaj orzecha. Nie wiem, jaki to będzie rodzaj orzecha po polsku, jak to się będzie nazywać. E, sprzedajmy mu za to pięćset dziczyzny. I hmm, coś jeszcze mam wartościowego? Firewood. Cztery sztuki jest wart. dwieście pięćdziesiąt, tak? Trade. Dobra, będziemy mieć walnuta teraz. Ok, przydało się też pracowników wrzucić tutaj do tego trading post, ponieważ nie mamy żadnych pracowników. Ok, bydło nam się rozrasta, fantastycznie. Bardzo, bardzo mnie to cieszy. I powiedzcie mi, walnut to jest... Tak, walnut to jest orzech. A to nie jest orzech włoski przypadkiem? Walnut to jest chyba orzech włoski, co? Dobra, słuchajcie, mam wrażenie, że przyrost populacji nam stanął w miejscu. To jest chyba kwestia tego, że nie mamy po prostu żadnych domów. Także to budujmy sobie kilka domków. I zróbmy tutaj, słuchajcie, wypełnienie. Handlarz ponownie do nas zajrzał. Jajka ma na sprzedaż. Ma jakąś potrawkę też na sprzedaż. Z jajek raczej nie będziemy mieć kur. E, musielibyśmy mieć po prostu kury. Także na razie tego nie będziemy kupować. E, orders. Chicken, sheep, apple seed, cherry seed, hemp seed, pecan seed, pumpkin seed, wheat seed, acorns, mm, corn, len chyba? Nie, to jest owies lentil chyba, tak? Pepper, plum, bean, Brussels. Nie mam pojęcia, czy nam starczy kasy, żeby to zapełnić, zapełnić wszystko. No, no i dobra, to chyba wszystko, co możemy ogarnąć u niego z zamówień. Every visit. Za każdym razem. Jak jesteś w stanie, to to nam załatw. Zapomnia- zapomniałem, słuchajcie, że możemy zamawiać przecież u niego też e, takie rzeczy. Mamy jakichś pracowników? Na razie żadnych pracowników nowych nie mamy, ale mam piętnaście dzieci, słuchajcie. Także spoko. Z czasem będziemy mieć to, co potrzebujemy. Dobra, mieliśmy dwóch pracowników, także jednego wrzuciliśmy, słuchajcie, jako krawca, bo nam zmarł, i jednego wrzuciliśmy jako, słuchajcie, mm, pracownika trading postu, punktu wymian, punktu handlowego, z tego względu, że potrzebujemy tego. E, żelaza nie mamy kompletnie, chyba nasz kowal wszystko wytłukł, co było. Mm, tak, żelaza nie mamy. A nie, mamy sto dziewięćdziesiąt pięć, tutaj mamy żelazo, ok.
E, nie mamy kamienia. No trochę boli, co? Słuchajcie, domki budowane momentalnie się zapełniają nowymi mieszkańcami. Bardzo, bardzo fajnie. Bardzo mnie to cieszy. Będziemy mieć przyrost populacji. No i z jedzeniem dajemy sobie naprawdę radę. Ryb mamy bardzo dużo. To nic, tylko się cieszyć tak naprawdę. czterdziestu ośmiu dorosłych mieszkańców. Słuchajcie, w tym momencie skończyłbym ten odcinek. Z racji na to, że mamy już prawie godzinkę nagrania. Wyszliśmy z głębokiego kryzysu. Mam nadzieję, że ten moment będzie dobrym momentem na zakończenie tego odcinka. Dajcie mi znać, co byście chcieli, żebym zrobił w następnym odcinku. Zleciłem, słuchajcie, tutaj budowę e, kopalni odkrywkowej kamieniołomu, ponieważ skończy się nam zapas naturalnego kamienia na mapie. Tak więc to już zrobiłem, gdybyście tego nie wiedzieli. No dobra, to tyle z mojej strony na dziś. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym odcinku z Banished. Cześć!